Sprawdzamy, jak Adrian poradziłby sobie, gdyby był w ciąży, część druga. Pierwsza rzecz, czyli aktywność w ciąży bardzo ważna, więc lekki trucht.
Nie da się.
<laughs> Lekki trucht na bieżni. Pamiętaj, Mysia, trzeba się ruszać w ciąży, trzeba się ruszać. Dobra, Adrian, dużo kobiet w ciąży ćwiczy jogę, więc zobaczymy, czy dałbyś radę. No spróbuj teraz wstać, wstać z takiej pozycji.
Ej, uciska mi.
<laughs> Z podłogi. No wstawaj!
Nie da się.
No wstawaj, kobiety dają radę, też dasz radę, no. No dbaj o... Masz tam dziecko, dbaj o nie! I teraz czynność życia codziennego, czyli spróbuj kilka, kilka razy wstać i usiąść z powrotem.
Dobra.
No dawaj, no.
O!
<laughs> Aż, aż Boba spadł w dół.
Ty! O! Jakbym ciężary podnosił. O!
No dawaj, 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 no.
O!
No ale myślisz, że kobiety zawsze sobie brzuch podtrzymują?
O! A nie, bo to bez, ty, bez tego.
Bez trzymanki.
O!
<laughs>